Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka i dzisiaj będziemy testować ostatnią nowość marki Neess, czyli kolekcję Wesołe Manisteczko. Jest to nowość z lutego, którą pokazywałam Wam właśnie w filmiku nowości do paznokci z miesiąca lutego. Możecie sobie do tego filmu wrócić, ale od razu Was informuję, że nowy marcowy filmik już jest na kanale. Linki do wszystkich tych filmów z nowościami znajdziecie w opisie. Kolekcja Wesołe Manisteczko przyszła do mnie z potrójnym zaskoczeniem. Po pierwsze, w ogóle nie spodziewałam się, że ta kolekcja do mnie przyjdzie. Po drugie, gdy odpakowałam pudełko z zawartością, zobaczyłam wewnątrz wesołe manisteczko. I właśnie ono posłużyło mi jako tło pod zdjęcia do dzisiejszego zdobienia. Więc był to fajny dodatek. Ja bardzo lubię, gdy takie paczki są urozmaicone, bo od razu uśmiech pojawia się na twarzy. Trzecim zaskoczeniem było to, że przyszła ona do mnie w dwóch egzemplarzach i jeden z nich już trafił do jednej z Was, ponieważ na Instagramie zrobiłam rozdanie. Pamiętajcie o tym, że wszystkie konkursy, rozdania i projekty odbywają się na moim Instagramie Lakierowniczka, ponieważ tam mam najszybszy dostęp do Was, najłatwiejszą komunikację i tam jestem codziennie, więc takie rzeczy pojawiają się na Instagramie, gdzie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o tą kolekcję, nazywa się ona Wesołe Manisteczko i w jej skład wchodzi 6 kolorów. Mamy tutaj 4 bardzo intensywne odcienie oraz dwa takie delikatniejsze nudziaki. Żółty, przepiękny słoneczny odcień, malinowo-koralowy odcień, delikatnie pastelowy, bardzo intensywny i piękny turkusowy, intensywny fiolet, bardzo rozbielona zieleń oraz szaraczek. Na początku dziwiłam się, co te dwa bladziochy robią w tej kolekcji, ale już tworząc zdobienie wiedziałam co. Coś musi być bazą pod te piękne, intensywne kolory i one sprawdzają się świetnie. Poza tym fajnie łączy się taki delikatny kolor z czymś mocniejszym. Zresztą za chwilę zobaczycie to w zdobieniu. Dzisiaj stworzyłam zdobienie na wzornikach, ponieważ wzięłam sobie na ambicję stworzenie wesołego manisteczka. Jedna z Was zainspirowała mnie na swoim Instagramie, tworząc właśnie wesołe miasteczko w ramach tego konkursu z marką Neess. I słuchajcie, na początku wiedziałam, że nie dam rady, że to będzie zbyt trudne, bo faktycznie namalowanie wesołego miasteczka nie jest czymś łatwym. Ale przybrałam taką wersję, którą potrafiłam zrobić i taką, która sprawiła mi dużo przyjemności. Chciałam, żeby była ona taka nieco graficzna, z przymrużeniem oka i za chwilę zobaczycie, jak ona powstaje. Nawiązując jeszcze do samej tej kolekcji, jest to kolekcja limitowana i oprócz tego, że mamy tu przepiękne kolory, mamy jeszcze kilka bardzo ważnych rzeczy.
Po pierwsze, etykiety każdej buteleczki, każdego koloru są inne. Nawiązują one do nazwy danego koloru i już Wam je tutaj pokażę na zbliżeniu. Możecie sobie zobaczyć, że znajdują się na nich różne motywy, są one takie metaliczne, błyszczące, ale każda z nich jest zupełnie inna. Jeżeli chodzi o nazwy produktów, one trochę podpowiadają nam, co można by zmalować właśnie w takim wesołym miasteczku. Kolor żółty to lody na patyku, ten koralowy to iluzja, duże balony to kolor niebieski, a fioletowy idź po hel. Zielony to żeton i bilecik, a ten szaraczek to karuzela ela ela. Fajne nazwy, limitowana kolekcja z fajnymi kolorami, więc trzeba było stworzyć jakieś zdobienie. I dzisiaj będziemy malować wesołe manisteczko. A może nie będę Wam zdradzać, co wyszło w efekcie końcowym, chociaż tutaj właśnie to mam. Ale postanowiłam, że za chwilę zobaczycie sobie, jak powstają wszystkie etapy i dopiero zobaczycie efekt końcowy. A więc zaczynamy od tego, że przygotowałam sobie 4 wzorniki. Jest to zdobienie, które możecie umieścić na 4 palcach swojej dłoni, żeby je złożyć w jedną całość i żeby właśnie tworzyło ten efekt, który zobaczycie na wzornikach. Jako kolory bazowe wybrałam sobie kolor szary i żółty, bo przepięknie się łączą ze sobą, czyli kolor lody na patyku oraz karuzela ela ela. Dwa środkowe wzorniki pomalowałam na żółto, dwa boczne na szaro. W tym momencie nałożyłam sobie top matowy na wszystkie te 4 kolory, bo chciałam, żeby to zdobienie było takie bardziej skupiające się na detalach, a mat zawsze podkreśla detale, zarówno te dobre, jak i te złe niedopracowania. Po utwardzeniu przeszłam do takiego tworzenia projektu i tutaj wykorzystywałam sobie żel, jest to żel z Victoria Vynn 3D, którym malowałam najpierw taki zarys zdobienia. Na dwóch środkowych paznokciach zaczęłam malować karuzelę. Karuzela będzie właśnie łączyła te dwa paznokcie w jeden wzór, więc namalowałam na środku okrągłe koło, tworząc podporę do koła, dodając małe elementy oraz wiszące koszyczki, w którym to wzięłam sobie pozostałe kolory. Praktycznie wszystkie kolory z tej kolekcji będą się dzisiaj powtarzać. Wyłożyłam sobie po odrobinie każdego na podkładkę i zaczęłam malować. Na początku te koszyczki na karuzeli, później zaczęłam na tym bocznym wzorniku tworzyć balony. Chciałam, żeby był pęk, ogromny pęk balonów, więc malowałam sobie różnej wielkości takie podłużne, okrągłe kształty, jeden przy drugim. Oczywiście w międzyczasie utwardzałam i zaczęłam doprecyzowywać te wzory, ale stwierdziłam, że na tym bocznym paznokciu, gdzie na początku miał być tylko jeden balonik, stworzę karuzelę Ale taką karuzelę z konikami. Nie chciałam jej tworzyć całej, żeby ona była tak odlegle, dlatego stworzyłam właściwie tylko połowę karuzeli, zaczynając od dachu i tworząc te koniki. Cały czas dokładałam kolorów, bo chciałam, żeby kolory tutaj się przejawiały jak najczęściej, w jak największej ilości, więc w każdym z detali te kolory się dodatkowo pojawiają. Oczywiście możecie stworzyć każde inne zdobienie, każde inne połączenie kolorów, ale akurat to chodziło mi po głowie, doprecyzowując czarnym kolorem detale oraz kontury. Kontury stanowią tutaj bardzo dużą rolę, bo podkreślają kontrast pomiędzy kolorami i tworząc jeszcze intensywniejsze zdobienie. Dlatego ja postanowiłam jeszcze dodatkowo na końcu je pogrubić. Pierwsza warstwa to był taki projekt, później kolorowanie i na końcu doprecyzowanie właśnie konturów takich czarnych, intensywnych, grubszych. I słuchajcie, ta stylizacja wydawała mi się trochę pusta. Brakowało mi czegoś na niebie. Najpierw chciałam tworzyć chmurki, ale stwierdziłam, że to nie do końca to, czego poszukuję. I stworzyłam takie proporczyki kolorowe, które wniosły jeszcze więcej kolorów do całej stylizacji. A na dole trochę dodałam po prostu czarnym żelem kresek, które stworzyły taki grunt po prostu pod tę karuzelę. I miałam gotową stylizację, która, powiem Wam, że nawet mi się podobała. Co prawda, zaczynając tworzenie tego zdobienia, miałam zupełnie coś innego w głowie, ale pod wpływem kolorów i pod wpływem pomysłów w trakcie zupełnie się zmieniła. Natomiast wyszło w efekcie końcowym w takim stylu, jak chciałam, czyli takim z przymrużeniem oka. Całość postanowiłam pokryć topem matowym, żeby wszystkie te detale podkreślić, chociaż ja uwielbiam połysk, jestem pewna, że w połysku również bardzo fajnie by się prezentowała. I tak właśnie sprawdziły się wszystkie te kolory w akcji. Widziałyście, że one mają fajne krycie, bo nawet tworząc i kolorując te małe detale, po prostu w jednej warstwie udawało mi się ten kolor uzyskać. Jestem ciekawa, jak podoba Wam się ta kolekcja, jak Wam się podoba moje wesołe miasteczko i czy podejmiecie wyzwanie stworzenia własnego. Możecie użyć dowolnych kolorów i jest to dosyć duże wyzwanie, zdaję sobie z tego sprawę, ale może warto zaryzykować i spróbować w tworzeniu czegoś innego. Na pewno to pozytywnie wpłynie na Wasze umiejętności. Dajcie mi znać w komentarzach, czekam na Wasze wiadomości, a na dzisiaj to już jest wszystko. Trzymajcie się ciepło, pa pa!